JacekCygan ujawnia prawdę o śmierci żony Ryszarda Rynkowskiego, Edyty. Polska w szoku po szokującym wyznaniu. Świat polskiej muzyki jeszcze nigdy nie przeżywał takiego wstrząsu. JacekCygan, ikona piosenki, autor niezliczonych przebojów, człowiek, którego słowa zna każdy Polak, przerwał milczenie i ujawnił prawdę, która dotąd była skrywana w cieniu. Wstrząsające wyznanie dotyczy śmierci Edyty, żony Ryszarda Rynkowskiego. To nie jest zwykła anegdota ani prywatna opowieść. To bomba, która rozbiła dotychczasowy obraz spokojnego życia jednego z największych artystów estrady. Cygan, przez dekady przyjaciel i współpracownik Rynkowskiego, znał kulisy jego kariery i życia prywatnego lepiej niż ktokolwiek inny. Teraz, w wieku, gdy jego słowa ważą więcej niż kiedykolwiek, zdecydował się odsłonić dramatyczną prawdę, która rzuca nowe światło na tragedię rodzinną. Publiczność przyzwyczajona do obrazu Rynkowskiego jako człowieka silnego, opanowanego i otoczonego miłością, nagle usłyszała relację, która burzy wszystko, w co wierzyła. Edyta Rynkowska przez lata była symbolem wsparcia, cichą bohaterką w cieniu wielkiego artysty. Jej śmierć wstrząsnęła fanami, lecz oficjalne komunikaty były lakoniczne i pełne niedomówień. Dziś JacekCygan zdradza szczegóły, które sprawiają, że cała historia nabiera dramatycznego wymiaru. Według niego prawda jest znacznie mroczniejsza niż ktokolwiek przypuszczał, a kulisy tragedii kryją emocje i sekrety, które dotąd pozostawały zamknięte w czterech ścianach. Reakcja opinii publicznej jest natychmiastowa i gwałtowna. W sieci pojawiają się tysiące komentarzy, media społecznościowe eksplodują falą spekulacji, a portale informacyjne i brukowe prześcigają się w nagłówkach. To zmienia wszystko. Ukrywana prawda wreszcie wyszła na jaw. Cygan obnaża dramat Rynkowskiego. Takie tytuły dominują na stronach głównych gazet. Nikt nie spodziewał się, że to właśnie teraz, po miesiącach ciszy i niejasności, padną słowa, które tak mocno uderzą w serca fanów i przyjaciół. Polska jest w szoku, a sprawa śmierci Edyty przestaje być tylko rodzinną tragedią. Stała się narodową sensacją, która budzi współczucie, oburzenie i niepohamowaną ciekawość. Gdy JacekCygan wypowiedział swoje słowa, w sali zapanowała cisza tak gęsta, że można ją było niemal kroić nożem. Autor najpiękniejszych polskich tekstów, który od lat towarzyszył Ryszardowi Rynkowskiemu na scenie i poza nią, nagle odważył się ujawnić coś, co przez długi czas pozostawało w cieniu. Prawda o śmierci Edyty, żony artysty, okazała się znacznie bardziej dramatyczna, niż komukolwiek mogło się wydawać. Cygan mówił powoli, ważąc każde słowo, jakby zdawał sobie sprawę, że raz wypowiedziane zdanie będzie powtarzane tysiące razy w mediach i komentowane przez całą Polskę. Wspomniał o ostatnich dniach życia Edyty, o jej zmaganiach, o cichych sygnałach, które zbyt łatwo zostały przeoczone.
W jego głosie brzmiało poczucie winy, jakby sam miał świadomość, że mógł wcześniej dostrzec więcej, że mógł zatrzymać nadciągającą tragedię. Według jego relacji śmierć Edyty nie była nagłym i niewytłumaczalnym zdarzeniem, jak przedstawiano to w pierwszych komunikatach. To była konsekwencja narastającej walki wewnętrznej, cichego cierpienia, które niszczyło ją od środka. Cygan wyznał, że żona Rynkowskiego przez długi czas zmagała się z problemami, które skrzętnie ukrywała przed światem. Jej twarz, zawsze pogodna na zdjęciach i u boku męża, kryła głęboki smutek, którego nie dostrzegało nawet najbliższe otoczenie. Te słowa spadły na opinię publiczną jak bomba. Nagle wszystko, co wcześniej wydawało się oczywiste, nabrało nowego znaczenia. Fotografie Edyty, na których uśmiechała się podczas koncertów czy wydarzeń towarzyskich, dziś zaczęły wyglądać inaczej. Internauci w błyskawicznym tempie zaczęli analizować każde ujęcie, każde spojrzenie, doszukując się znaków ostrzegawczych. Wideo sprzed kilku miesięcy, w którym siedziała obok Rynkowskiego podczas wywiadu, stało się wiralem. Internauci twierdzili, że widać w jej oczach cierpienie, którego nikt wówczas nie chciał zauważyć. Reakcja mediów była natychmiastowa. Telewizje przerwały regularne programy, by nadać specjalne relacje. Tabloidy krzyczały nagłówkami: Cygan obnaża dramat Edyty, prawda o śmierci żony Rynkowskiego wstrząsnęła krajem, ukrywane sekrety wyszły na jaw. W studiach telewizyjnych pojawili się psychologowie, którzy tłumaczyli, jak łatwo zlekceważyć sygnały ostrzegawcze u bliskich osób. Eksperci od show biznesu podkreślali, że życie w cieniu gwiazdy często bywa trudniejsze, niż ktokolwiek mógłby przypuszczać. Bliscy przyjaciele Rynkowskiego, słysząc wyznanie Cygana, nie kryli szoku. Wielu z nich przyznało, że choć domyślali się, że Edyta zmaga się z własnymi demonami, nigdy nie przypuszczali, że dramat był aż tak głęboki. Kilku z nich wspominało sytuacje, w których widzieli ją wycofaną, zmęczoną, ale uznawali to za chwilowe spadki nastroju. Dziś w świetle wyznań wszystkie te wspomnienia nabrały dramatycznego sensu. Internauci nie pozostali obojętni. Media społecznościowe zalała fala wpisów pełnych emocji, od niedowierzania przez gniew aż po współczucie. Jak mogliśmy tego nie zauważyć, zapisali jedni. To pokazuje, jak mało wiemy o życiu naszych idoli, dodawali inni. Powstawały grupy wsparcia, fani publikowali wspomnienia i osobiste historie, w których dzielili się własnymi doświadczeniami z utratą bliskich. W tle pozostawał jednak największy szok. To, jak ta prawda wpłynęła na samego Ryszarda Rynkowskiego. Artysta, który od śmierci żony milczał i unikał publicznych wystąpień, teraz został wystawiony na jeszcze większą próbę. Każde jego słowo, każdy obraz w mediach nabierał podwójnego znaczenia.
Jego wewnętrzna walka stała się widoczna dla wszystkich, a społeczeństwo obserwowało ją z mieszaniną fascynacji i współczucia. To, co ujawnił JacekCygan, zmieniło nie tylko obraz Edyty, ale i cały kontekst życia Rynkowskiego. To, co do tej pory było postrzegane jako spokojna i harmonijna historia małżeńska, okazało się pełne pęknięć i cierpienia. Prawda, choć bolesna, stała się lustrem, w którym odbiło się całe społeczeństwo. Nagle każdy zobaczył, jak łatwo można przeoczyć dramat rozgrywający się tuż obok. W miarę jak kolejne redakcje publikowały następne fragmenty wyznań Cygana, napięcie tylko rosło. Polska nie mogła oderwać wzroku od tej historii, która z godziny na godzinę rozbudzała coraz większe emocje. To nie była już tylko opowieść o artystach i ich życiu prywatnym, to stało się ogólnonarodowym dramatem, w którym każdy czuł się uczestnikiem. Po wyznaniach Jacka Cygana lawina komentarzy nie zatrzymała się ani na chwilę. Każda kolejna godzina przynosiła nowe nagłówki, a redakcje na całym świecie zaczęły podawać coraz odważniejsze interpretacje. Wydawało się, że wraz z odsłonięciem kulis tragedii otworzyła się rana, która od lat była zakrywana pozornym spokojem. Dziennikarze śledczy zaczęli docierać do materiałów archiwalnych, które wcześniej leżały zapomniane. Listów, zapisków i nagrań z prób, w których dostrzegano dziś sygnały dawno zignorowane. Szczególnie poruszyły opinię publiczną zdjęcia sprzed kilku lat, opublikowane na jednym z portali ukazujące Edytę w otoczeniu znajomych. Jej spojrzenie, pozornie zwyczajne, dziś interpretowano jako pełne rezygnacji. Internauci zestawiali te kadry z najnowszymi słowami Cygana, tworząc narrację o kobiecie, która zbyt długo żyła w cieniu i której cierpienie pozostawało niewidzialne. Fotografie rozeszły się po sieci z prędkością błyskawicy, a komentarze fanów mieszały się ze spekulacjami ekspertów. Gazety brukowe publikowały coraz śmielsze tezy, sugerując, że prawda, o której mówił Cygan, to dopiero początek. Pojawiły się pytania o rolę środowiska artystycznego, które otaczało Rynkowskiego i jego żonę. Czy naprawdę nikt niczego nie widział, czy raczej wszyscy woleli milczeć? Znajomi rodziny, dotąd unikający mediów, nagle stali się bohaterami wieczornych serwisów, a każde ich słowo rozkładano na czynniki pierwsze. Nie zabrakło także głosów oburzenia. Wielu obserwatorów uznało, że JacekCygan poszedł o krok za daleko, ujawniając sekrety, które powinny pozostać w intymnym kręgu. Inni twierdzili jednak, że jego szczerość jest aktem odwagi i że tylko dzięki niemu świat dowiedział się, jak naprawdę wyglądała codzienność Edyty. Ten konflikt opinii sprawił, że sprawa nabrała dodatkowego wymiaru. Stała się dyskusją o granicach prywatności w życiu gwiazd. W tle wydarzeń najtrudniejsza pozostawała pozycja Ryszarda Rynkowskiego. Artysta przygnieciony ciężarem śmierci ukochanej i nieustającym zainteresowaniem mediów znalazł się w sytuacji bez precedensu.
Jego milczenie, zamiast gasić emocje, jeszcze bardziej podsycało ciekawość. Każdy brak komentarza interpretowano jako dowód cierpienia, a każde pojawienie się w miejscu publicznym stawało się sensacją. Stacje telewizyjne rozpoczęły specjalne cykle programów poświęconych tej tragedii. W jednym z odcinków pokazano niepublikowane wcześniej nagranie ze wspólnego występu Rynkowskiego i Edyty sprzed kilku lat. Kamera uchwyciła moment, gdy spojrzała na męża ze łzami w oczach. Wówczas nikt nie zwrócił na to uwagi. Dziś stało się to dowodem na dramat, o którym opowiadał Cygan. Nagranie obiegło internet w kilka godzin, zdobywając setki tysięcy odsłon. Publicyści podkreślali, że to, co wydarzyło się teraz, to moment przełomowy dla całego polskiego show biznesu. Odsłonięcie kulis tragedii nie tylko wstrząsnęło wizerunkiem jednej rodziny, ale też zmusiło opinię publiczną do refleksji nad tym, jak wiele tajemnic skrywa świat estrady. Za kulisami blasku kryje się mrok, pisał jeden z felietonistów, a te słowa cytowały następnego dnia wszystkie portale. Międzynarodowe media podjęły temat równie chętnie. Brytyjskie tabloidy zamieszczały sensacyjne nagłówki o polskim sekrecie, który wstrząsnął Europą. Niemieckie serwisy przywoływały wcześniejsze kariery artysty i jego występy w Berlinie, zestawiając je z dramatem życia prywatnego. Włoskie gazety mówiły wręcz o historii godnej tragedii antycznej. W przestrzeni publicznej pojawiła się także dyskusja o roli Cygana jako świadka i komentatora. Niektórzy oceniali, że jego słowa były spóźnionym aktem lojalności wobec przyjaciół, inni wskazywali, że mógł kierować się potrzebą oczyszczenia atmosfery i oddania hołdu pamięci Edyty. Niezależnie od motywów, efekt był jeden. Polska wstrzymała oddech, a prawda ujawniona po latach zamieniła osobistą tragedię w narodowy dramat. Każde kolejne wystąpienie Cygana przyciągało tysiące widzów. Sale, w których się pojawiał, były pełne, a dziennikarze walczyli o każde słowo. Nikt nie miał wątpliwości, że historia, którą odsłonił, jeszcze długo będzie powracać i że jej konsekwencje będą odczuwalne nie tylko w świecie muzyki, ale też w świadomości całego społeczeństwa. Po tym, jak JacekCygan odważył się powiedzieć więcej, temat śmierci Edyty Rynkowskiej zaczął nabierać nowych, jeszcze bardziej zaskakujących odcieni. Do mediów zaczęli zgłaszać się kolejni świadkowie, osoby z otoczenia pary, które dotąd wolały milczeć. Ich opowieści tylko podsycały atmosferę sensacji. Jedna z sąsiadek wspominała o nocach, kiedy w domu Rynkowskich panowała dziwna cisza, przerywana dopiero o świcie. Inna osoba twierdziła, że Edyta w ostatnich tygodniach często wychodziła sama, a jej twarz zdradzała ogromne zmęczenie. Producenci programów telewizyjnych nie wahali się ani chwili. Powstawały specjalne wydania talk show, w których eksperci analizowali każde nowe świadectwo. W jednym z popularnych programów pokazano niepublikowane dotąd nagranie z koncertu, gdzie Edyta pojawiła się na widowni. Kamera uchwyciła moment, w którym jej uśmiech zniknął, a oczy wypełniły się łzami.
Dziś ten kadr stał się symbolem całego dramatu, rozpoznawalnym w sieci równie mocno jak zdjęcia ze sceny. Dziennikarze śledczy sięgnęli jeszcze dalej, odkopując zapomniane fragmenty wywiadów z Rynkowskim. W jednym z nich artysta mówił o lęku, który towarzyszy mu codziennie. Wówczas nikt nie wiązał tego z życiem osobistym. Traktowano to jako refleksję o karierze. Teraz w kontekście słów Cygana, cytaty te brzmią jak wyznanie mężczyzny, który bezradnie obserwował cierpienie najbliższej mu osoby. Niepokojące były także wyniki badań opinii publicznej, które natychmiast przeprowadziły duże stacje. Wynika z nich, że aż 70% Polaków uważa, iż sprawa śmierci Edyty nie została do końca wyjaśniona, a społeczeństwo domaga się pełnej prawdy. To pokazuje, że temat, który mógłby pozostać rodzinną tragedią, urósł do rangi ogólnonarodowego dochodzenia, w którym każdy czuje się uczestnikiem. Na ulicach miast pojawiły się transparenty i murale poświęcone Edycie. Fani organizowali czuwania i koncerty pamięci, które przeradzały się w manifestacje sprzeciwu wobec milczenia instytucji. Ludzie skandowali jej imię, a w sieci powstawały tysiące wpisów oznaczonych hashtagiem z jej nazwiskiem. To nie była już tylko historia jednego małżeństwa, to stało się społecznym ruchem. W miarę jak rosło napięcie, JacekCygan otrzymywał kolejne zaproszenia do programów, gdzie miał rozwijać swoje wyznania. Niektórzy oskarżali go o żerowanie na tragedii, inni widzieli w nim jedynego, który miał odwagę mówić wprost. Każde jego wystąpienie było transmitowane na żywo, a słowa rozchodziły się błyskawicznie po internecie. Równocześnie branża muzyczna przeżywała kryzys wizerunkowy. Wielu artystów publicznie zabierało głos, podkreślając, że życie w blasku fleszy bywa pułapką, w której łatwo się zatracić. Padły nawet słowa, że tragedia Edyty powinna stać się punktem zwrotnym w traktowaniu bliskich osób gwiazd. Nie tylko jako dodatku do kariery, ale jako ludzi, którzy również ponoszą konsekwencje życia w świetle reflektorów. Międzynarodowe media posuwały się jeszcze dalej. W jednym z zagranicznych tygodników ukazał się obszerny reportaż porównujący dramat Edyty do losów gwiazd światowego formatu, które także nie wytrzymały presji otoczenia. Artykuł zestawiał jej historię z głośnymi tragediami show biznesu, kreśląc obraz globalnego problemu, którego polska scena jest tylko jednym z przykładów. Szczególnie uderzający był moment, gdy do opinii publicznej trafił fragment listu Edyty, odnaleziony w dokumentach rodzinnych. Choć jego autentyczności nie potwierdzono oficjalnie, treść poruszyła wszystkich. Pisała w nim o samotności, o strachu i o potrzebie zrozumienia. Jej słowa brzmiały jak cichy krzyk, który w końcu został usłyszany. Gazety nazwały go listem z zaświatów, a czytelnicy przyznawali, że trudno było czytać go bez łez. Na tym tle postać Ryszarda Rynkowskiego jawiła się coraz bardziej dramatycznie.
Jego samotne wyjścia z domu, uchwycone przez paparazzich, stały się materiałem na pierwsze strony gazet. Zdjęcia artysty, kroczącego powoli z opuszczoną głową, określano jako symbol upadku, a jednocześnie najbardziej bolesny obraz ostatnich lat. Atmosfera gęstniała z dnia na dzień. Wydawało się, że cała Polska patrzy tylko w jednym kierunku, na scenę, na której nie rozbrzmiewa już muzyka, lecz dramat ludzkiego życia. Polska wstrzymała oddech, gdy JacekCygan zdecydował się ujawnić prawdę, zakopana głęboko pod warstwą domysłów i milczenia. Śmierć Edyty Rynkowskiej, dotąd owiana mgłą półprawd i niedopowiedzeń, dziś stała się symbolem dramatu, który dotknął nie tylko rodzinę, ale całe społeczeństwo. To wyznanie było niczym otwarcie zamkniętej skrzyni. Nagle wszystkie wspomnienia, wszystkie zdjęcia, wszystkie nagrania nabrały nowego, mrocznego znaczenia. Fani patrzą na stare występy Rynkowskiego ze ściśniętym sercem, dostrzegając w nich coś, czego wcześniej nie widzieli. Cienie, pęknięcia, ukryty ból. Cygan nie tylko ujawnił kulisy tragedii, ale i zmusił Polskę do spojrzenia w lustro. Jego słowa przypomniały, jak łatwo przeoczyć dramat rozgrywający się tuż obok, za zamkniętymi drzwiami domów. Edyta, kobieta z klasą, stojąca zawsze krok za mężem, nagle została ukazana jako osoba niosąca ogromny ciężar, którego nikt nie chciał dostrzec. To właśnie ten obraz delikatnej postaci, tłumiącej w sobie rozpacz, wstrząsnął ludźmi najmocniej. Reakcje były natychmiastowe i gwałtowne. Media społecznościowe rozgrzały się do czerwoności. Tysiące komentarzy wylewały się co minutę. Jedni dziękowali Cyganowi za odwagę, inni zarzucali mu zdradę intymnych sekretów. Portale internetowe biły rekordy odsłon, a programy publicystyczne zmieniały ramówki, by nadawać relacje na żywo. Polska była świadkiem czegoś więcej niż tylko ujawnienia rodzinnej tragedii. To był moment, który przejdzie do historii kultury popularnej jako jedna z najbardziej dramatycznych odsłon życia gwiazd. Na ulicach zaczęły pojawiać się spontaniczne miejsca pamięci, znicze, fotografie, ręcznie pisane listy. Ludzie zbierali się w ciszy, by upamiętnić Edytę, której życie nagle nabrało nowego wymiaru. Stała się symbolem cichego cierpienia, które zbyt łatwo umyka w blasku fleszy. RyszardRynkowski, choć milczy, znalazł się w samym centrum tego wiru. Paparazzi śledzą każdy jego krok, a każde jego pojawienie się w miejscu publicznym staje się wydarzeniem. Jego postać, zmęczona i przygaszona, budzi współczucie, ale też ciekawość. Polska patrzy na niego jak na człowieka rozdartego, którego życie rozpadło się na kawałki na oczach całego narodu. To, co się wydarzyło, jest początkiem długiej opowieści. Prokuratura, eksperci, media i fani wszyscy oczekują kolejnych szczegółów. Każde nowe słowo, każdy dokument, każdy gest może zmienić sposób, w jaki ta historia zostanie zapamiętana.
Nie ma wątpliwości, że to dopiero początek. I właśnie dlatego nikt nie chce oderwać wzroku od tego, co dzieje się dalej. To nie jest już tylko biografia jednego artysty, ani dramat jego rodziny. To lustro, w którym odbija się cały świat, nasze obawy, nasze słabości i nasze pytania bez odpowiedzi. Jeśli chcesz być świadkiem każdego nowego aktu tego dramatu, jeśli chcesz poznać szczegóły, zanim pojawią się w gazetach, jeśli chcesz usłyszeć komentarze ekspertów, reakcje fanów i kulisy, ujawniane minuta po minucie, subskrybuj nasz kanał już teraz. Tutaj znajdziesz materiały, które nie pojawiają się nigdzie indziej. Relacje na żywo, które pozwolą ci zobaczyć wydarzenia z bliska, analizy, które wyjaśnią to, czego inni nie mówią, oraz emocje, które poczujesz, tak jakbyś był w samym środku wydarzeń. Nie zwlekaj, kliknij, subskrybuj, włącz powiadomienia i bądź częścią opowieści, która poruszyła całą Polskę i która jeszcze długo będzie elektryzować opinię publiczną.